Zaczynamy, moi drodzy. Witam Was serdecznie. Dzisiaj wcale nie pierwszy film w leżeniu, tylko zaczniemy od tego, co jest najważniejsze w każdej aktywności ruchowej, czyli zaczniemy od rozgrzewki. Chciałabym, żebyście wyrobili w sobie taki nawyk, żeby każde ćwiczenia, które będziecie robić w jakimkolwiek bloku, z którego skorzystacie na filmach, żebyście zaczynali od rozgrzewki. Rozgrzewką może być zwykłe maszerowanie w rytmie jakiejś ulubionej muzyki. Może być taniec, który lubicie, ale ja zaproponuję Wam rozgrzewkę, która uruchomi stopniowo całe nasze ciało. Zatem <clears throat> do dzieła. <clears throat> Stajemy sobie w lekkim rozkroku <clears throat> i rozpoczynamy. Wdech, wydech i wydech. Ręce wzdłuż tułowia, opuszczamy głowę. Wydech i głowa w górę, wdech. Nie odchylamy jej do tyłu, tylko wracamy do pionu. Długi wydech, długi wdech. Dodajmy do tego ręce. Głowa w prawo, w lewo. Wydech i wracasz wdech. Głowa do barku. Dodaj do tego bark do głowy. Zintensyfikujmy, ręka w bok, głowa cały czas tak samo.
Opuść dłonie, barki w górę. Góra, dół. Góra, dół. Wdech, wydech. Wdech, wydech. Wdech, wydech, wdech, wydech. Barki w tył. Krążymy. Spójrz na mnie. Moje barki krążą w tył. Oddychaj w swoim tempie. I zmieniamy. Zaokrąglasz plecy i ściągasz łopatki. Pracujesz barkami. I znowu się odwrócę. Hop i hop. Barki. Ściągasz łopatki, barki w przód. Hop, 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 hop. Spróbujmy dodać do tego plecy. Hop, hop, hop i hop. Uruchom górny odcinek kręgosłupa. Jeżeli wychodzi Ci to ćwiczenie, czujesz się pewnie, dodaj ręce. Hop i hop, ściągaj. Zmieniaj układ rąk. Raz jedna ręka idzie na górę, raz druga. Ostatni. Dajmy chwilę odpocząć plecom, wróćmy do naszej głowy. Opuść brodę, zatocz półkole w jedną stronę i zatocz w drugą. Dobrze, głowa prosto. Wdech, ręce w górę i wydech. Wdech i wydech. Jeszcze raz. Świetnie. Przenieś ręce przodem w górę, wyciągnij się maksymalnie i opuść barki. Wyciągaj raz jeden bark do góry, raz drugi. Wyciągaj.
Opuść ręce. Ugnij lekko nogi w kolanach. Na wydechu wykonaj opad tułowia w przód. Nie jest to skłon, tylko zgięcie bioder w przód. Proste plecy, nabierasz powietrza i w górę. Pokażę Ci to ćwiczenie bokiem. Uginasz lekko nogi, nabierasz powietrza, łopatki ściągnięte i w górę. Zginasz się w biodrach. I wyprostuj się. Rozstaw nogi troszkę szerzej, ręce trzymasz wzdłuż tułowia, wykonujesz swobodny skłon w prawo, w lewo. W swoim rytmie. Delikatnie. Świetnie. Spleć teraz dłonie na wysokości barków. Rozstaw nogi nieco szerzej i wykonuj skręt w prawą, w lewą stronę na wydechu. Spójrz na mnie. Wdech. Ćwicz w swoim tempie. Wydech w tył. Wdech. Wracasz do pozycji wyjściowej. Wydech i wdech. Miej poczucie, że za każdym razem możesz ten ruch wykonać coraz dalej. Dodaj do tego odmach ręki. Spójrz za ręką w tył.
Zatrzymaj się. Jeszcze raz, dłonie na biodra, ściągnij łopatki, otwórz klatkę. Nogi na szerokość bioder, ugnij lekko nogi w kolanach. I jeszcze raz na wydechu opad tułowia. Wydech i wdech. Zatrzymaj się w dole, oprzyj dłonie o uda. I teraz na wydechu spróbuj pracować samymi plecami. Przypomnij sobie, jak robiłeś koci grzbiet kiedyś na swojej gimnastyce. Popatrz na mnie, nabieram powietrza. I teraz zostań w górze, oddychaj swobodnie. Puść ręce po nogach w dół i wolniutko kręg po kręgu wychodź w górę, tak jak pokazuję. Głowa na samym końcu. Krążenie barków w tył. Ponownie otwieraj klatkę. Większość osób poleca robienie kociego grzbietu na wdechu. Ja proponuję Ci, żebyś robił na wydechu, ponieważ tak naprawdę robisz sobie w środku więcej miejsca dla tego ruchu, wtedy kiedy jest wydech. Dobrze, zrobimy sobie teraz pełne rolowanie. Miałeś przedsmak tego już z pozycji opadu. Na czym polega rolowanie? Chodzi o to, żebyś zszedł w dół do skłonu, schodząc kręg po kręgu. Zaczynasz od głowy. Pokażę Ci to znowu bokiem. Ustaw sobie swobodnie stopy na szerokość swoich bioder. Lekko ugnij nogi w kolanach, nie napinaj ich. Rozpoczynasz ruch od skłonu głowy. Patrz, co robię. Skłon głowy.
I zaczynam schodzić w dół. Zapadają się barki, kręg po kręgu, plecy okrągłe, schodzę w dół. Wolno, wolniutko w dół. Jeżeli nie możesz dosięgnąć dłońmi do podłoża, ugnij nogi w kolanach, śmiało. Połóż dłonie odwrócone wręcz grzbietem do podłoża, pokażę Ci to za chwilę przodem, po to, żeby czuć na plecach rozciąganie skóry. Wytrzymaj chwilę i teraz tą samą drogą pojedź do góry. Zaczynasz wolno, wolno w górę, kręg po kręgu. W rolowaniu chodzi o to, że głowa rozpoczyna ruch i głowa ruch kończy. Pokażę Ci to jeszcze raz przodem. Staję wygodnie. Pokazuję przodem, żebyś zobaczył, w jaki sposób układam ręce. To jest taka moja propozycja, która rozluźnia moje barki. Zobacz. Dłonie są luźno. Jeżeli ustawiłabym je w ten sposób, automatycznie napinam barki. W ten sposób zaokrąglam plecy. Wytrzymuję chwilę i kręg po kręgu wychodzę. Barki w tył. Pamiętaj o tym, że kiedy masz pozycję odwróconą, czyli głowę w dół, im wolniej wychodzisz, tym mniejsze ryzyko, że zakręci Ci się w głowie. Rób to powoli. Jest to dobre i dla Twojego kręgosłupa, i dla Twojego układu krążenia. Dobrze. Rozstaw teraz stopy najszerzej jak możesz, ale stabilnie. Uwolnij swoje kolano, czyli stopa idzie pod kątem 45 stopni, po to, żebyś swobodnie mógł pracować w prawo i w lewo swoim kolanem. I rozpocznij lekki balans ciała w jedną stronę, w drugą. Nic nie obciążaj. Pozwól na to, żeby popracowały Twoje stawy kolanowe. Delikatnie. W jedną stronę, w drugą. Jeżeli czujesz się pewnie w tym ruchu, zatrzymaj się na moment, ściągnij łopatki, wykonaj opad i zrób to samo. Hop i hop.
Zatrzymaj się w centrum, puść ręce, proste plecy, ręce w bok. Wdech i wydech. Opuść głowę, nie napinaj karku. Zatrzymaj się w centrum i spróbuj zrobić skręt w jedną stronę i w drugą. Teraz Twoje plecy są już lekko zakrzywione. I jeżeli czujesz się w tym ruchu pewnie, dodaj sobie nogę. Zatrzymaj się w centrum, oprzyj dłonie o uda. Pamiętaj, że jesteś częściowo w pozycji odwróconej. Ugnij nogi w kolanach, zejdź rękoma po nogach do podłoża i wolno kręg po kręgu wyjdź w górę. Zatrzymaj się. Stopy bliżej siebie, zostały nam w zasadzie tylko stawy skokowe. Dobrze. Cały ciężar ciała masz na nodze lewej, tak? Prawą możesz oderwać. To, co chcę, żebyś zrobił, to przenoś nie ciężar ciała, tylko jak gdyby przenoś uwagę na palce i na pięty. Popatrz na moje kolano. Ono jest cały czas wyprostowane. Pracujesz na palce w spięcie, na pięty. Na palce, na pięty. Hop i hop. I ostatni. I hop. Rozluźnij nogę. I to samo zrób na drugą stronę. Ciężar ciała na nodze prawej, podeprzyj się piętą. I zaczynamy. Hop, hop. Skup swoją uważność tak, żeby mieć świadomość, że noga w kolanie się nie ugina. I ostatni raz. I rozluźnij się.
Świetnie. W ten sposób rozgrzaliśmy praktycznie wszystkie nasze stawy. Troszeczkę pominęliśmy kolana, ponieważ nie było rotacji na boki, ale nie za każdym razem musimy to zrobić, zwłaszcza że będziecie wykonywać różnego rodzaju ćwiczenia później w części już tej właściwej. Pamiętaj, rozgrzewka może wyglądać w dowolny sposób, ale dobrze jest, jeśli zadbasz o to, żeby uruchomić wszystkie swoje stawy. Czy na pewno uruchomiliśmy wszystkie? Nie. Zapomnieliśmy o dłoniach. Więc najprostsze ćwiczenie, które możesz zrobić na dłonie, to możesz sobie pokręcić w różny sposób. Możesz sobie powyciągać. Ale jeśli lubisz zabawę z piłką, to możesz sobie wziąć dowolną piłkę, której teraz nie mam, ale wyobraź sobie, że ją trzymam i po prostu się tą piłką pobawić, uruchamiając nadgarstki. Ponieważ będziemy mieli również ćwiczenia z piłkami zaplanowane, w związku z tym pokazuję Ci to wstępnie. Dziękuję Ci bardzo i za chwilę będziesz mógł odpalić sobie filmik, na którym wykonywane są ćwiczenia w leżeniu. Na razie.